Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji smartwatcha z najnowszej kolekcji marki IMIKI. Jest to model KW66 Pro. Smartwatch, który kosztuje 249 zł. No i wyposażony jest w takie najważniejsze funkcje, jeżeli chodzi o monitorowanie naszej aktywności, czyli pomiar pulsu, krokomierz, monitorowanie snu, ale jest to też smartwatch, który pozwala na prowadzenie rozmów telefonicznych bezpośrednio z zegarka poprzez połączenie Bluetooth z naszym telefonem, dzięki czemu możemy go używać jako zestaw głośnomówiący, co na przykład świetnie sprawdza się podczas aktywności fizycznej, gdy ćwiczymy, biegamy, a telefon mamy w kieszeni czy też w plecaku i nie chcemy go wyjmować, wówczas możemy takie rozmowy sobie przeprowadzić bezpośrednio z zegarka i to sobie oczywiście dzisiaj też sprawdzimy w tej naszej recenzji. Jeżeli chodzi o zawartość zestawu, to jak widzicie dość klasycznie w tym białym pudełeczku znajdziemy smartwatch, przewód do ładowania zegarka oraz instrukcję obsługi. Jeżeli chodzi o ładowanie, no to klasycznie złącze USB do podłączenia ładowarki, czy też podpięcia na przykład do złącza USB w komputerze. Z drugiej strony złącze magnetyczne dwupinowe, które po prostu tutaj przyciąga się nam do pinów ładujących w smartwatchu. Tak więc rozwiązanie bardzo klasyczne. No i teraz przejdźmy sobie do budowy i wykonania samego zegarka. Tak ten zegarek się prezentuje po uruchomieniu. Mamy tutaj okrągłą kopertę w przypadku tego modelu. Koperta wykonana z metalu, jak podaje producent, jest to jakiś stop cynku. Do budowy tego zegarka, jak podaje producent, użyto też poliwęglanów oraz włókna szklanego, dzięki czemu konstrukcja jest odporna na upadki, na jakieś tutaj uszkodzenia, więc to na pewno na plus. Jeżeli chodzi o klasę wodoszczelności, to jest to IP67, czyli nie mamy tutaj tej najwyższej klasy IP68, natomiast możemy go zanurzyć w wodzie do 30 minut na głębokości 1 metra. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o jakieś bieganie w deszczu, ćwiczenia i tak dalej, to jak najbardziej ten smartwatch się Wam sprawdzi. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, jest to ekran AMOLED o bardzo dobrych tutaj walorach. Jeżeli chodzi o wyświetlanie obrazu, o kąty widzenia, zobaczcie, tu praktycznie z każdego miejsca mamy świetną widoczność. Niezła jasność ekranu, tak więc nawet słoneczny dzień bez problemu będziemy mieli pełną czytelność informacji na zegarku. Jeżeli chodzi o przyciski mechaniczne, to są one dwa umieszczone tutaj na tej prawej krawędzi.
Górny przycisk służy oczywiście do uruchomienia zegarka, do przejścia do jego funkcji menu. Natomiast dolny służy do szybkiego uruchomienia na przykład tutaj aplikacji treningowych. Natomiast mamy też możliwość przypisania dowolnej aplikacji, dowolnej funkcji pod ten przycisk i to wydaje mi się jest też atutem tego rozwiązania. Mikrofon tutaj nieco poniżej, na tej dolnej części koperty zegarka. Wydaje mi się, że jeżeli byłby tutaj wyżej, jak w przypadku na przykład modelu IMIKI SF1, to lepiej by sobie radził, jeżeli chodzi o zbieranie dźwięku. Natomiast zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Głośnik podobnie, również na tej dolnej krawędzi. Co prawda, zobaczcie, te głośniki nie są zakrywane przez dłoń, natomiast jeżeli byłyby wyżej, wydaje mi się, że ta jakość dźwięku byłaby jeszcze lepsza. Od spodu, oprócz tego złącza magnetycznego do ładowania, mamy też sensory do pomiaru naszych aktywności fizycznych. Pasek standardowo wypinany, jest to pasek wymienny, natomiast w zestawie mamy tylko jeden pasek, który tutaj widzicie. Pasek silikonowy, dość miękki, natomiast wydaje mi się, że również jeżeli chodzi o model na przykład IMIKI SF1, tamten pasek był jeszcze bardziej elastyczny. Natomiast jak widzicie, pasek zapinany na taką klasyczną sprzączkę z zabezpieczeniami tutaj w formie takich dwóch pasków również silikonowych. A tak się już prezentuje zegarek zapięty na dłoni. Jak widzicie, ten pasek ma taką długość dla mnie odpowiednią, natomiast jeżeli ktoś ma grubszą tutaj rękę, no to może okazać się, że będzie on tutaj nieco krótki. To podwójne zapięcie tutaj, jak widzicie, bardzo stabilnie trzyma zegarek na ręce. Natomiast tutaj możemy oczywiście zahaczać sobie tą końcówką w przypadku jakichś szybkich aktywności fizycznych. Tak więc na to też zwracam Waszą uwagę. Ponieważ mamy ekran AMOLED, to możemy korzystać tak jak teraz z funkcji Always on Display, czyli wyświetlać sobie godzinę przez cały czas na wyświetlaczu, lub też możemy korzystać z wybudzenia ekranu poprzez poruszenie dłonią. Zobaczcie, bardzo szybka reakcja, bardzo szybkie wybudzenie zegarka. Więc w zależności od tego, jak chcecie korzystać z tego zegarka, taką opcję możecie sobie w nim bez problemu ustawić. Zegarek oczywiście wyposażony jest w baterię. Mamy tutaj baterię o pojemności 270 mAh, która przy takim typowym użytkowaniu, czyli monitorowaniu naszych aktywności fizycznych, wytrzymuje około 5 do 7 dni. Tak więc całkiem przyzwoity wynik. No i teraz sobie przejdźmy do funkcji i obsługi tego zegarka. Może sobie tutaj nieco przygasimy światło, żeby nam się nie odbijało. I teraz zobaczcie. Pociągając belkę od tutaj góry do dołu, mamy dostęp do szybkich ustawień tego zegarka. Czyli możemy bardzo łatwo włączyć, wyłączyć możliwość odbierania, prowadzenia rozmów telefonicznych.
Możemy zmienić układ aplikacji, do tego sobie jeszcze wrócimy. Możemy włączyć, wyłączyć wybudzenie ekranu tutaj poprzez poruszenie nadgarstkiem. Regulacja jasności wyświetlacza i teraz zobaczcie, jest 5 poziomów jasności. Poziom pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Następnie możemy szybko włączyć, wyłączyć tryb nocny. No i możemy też przejść do ustawień zegarka. Na dolnym pasku widzimy, że jest połączenie Bluetooth. Mamy też poziom naładowania baterii. Przechodząc do ustawień zegarka, może tutaj po kolei, zobaczcie. Po pierwsze ustawienia odnośnie samego ekranu, czyli możliwość włączenia, wyłączenia, wybudzenia poprzez ruch nadgarstka. Motywy, czyli tutaj układ tych aplikacji. I tutaj mamy 6 motywów. Może być lista, może zaraz Wam to pokażę. Tak wygląda lista aplikacji. Turbulencje, tak to wygląda. Gniazdo, aureola, wir i wodospad. Tak więc w zależności od tego, który układ Wam się bardziej podoba, no to z takiego będziecie mogli skorzystać. Efekt przełączania, klasyczny zoom jednostronny, zoom dwustronny, no i też zanikanie. To są dodatkowe efekty, jeżeli chodzi o obsługę tutaj tych aplikacji. No i mamy też opcję jasność, gdzie możemy regulować właśnie jasność wyświetlacza, ale możemy też regulować czas podświetlenia ekranu od 5 do 15 sekund. I mamy tutaj parametry, czyli są to informacje, które są wyświetlane właśnie na tym górnym ekranie ściąganym od góry do dołu. I tutaj oczywiście możemy te aplikacje, które widzieliście, zamienić na jakieś tutaj inne, które są poniżej domyślne. Natomiast nie możemy dodać wszystkich aplikacji, musimy usunąć którąś z tych opcji, żeby dodać którąś z następnych. Jest też opcja ulubione, są to z kolei aplikacje, które pojawiają się, przeciągając tutaj palcem od prawej krawędzi do lewej ekranu. I tutaj również podobna zasada, czyli mamy tutaj kilka aplikacji domyślnie przypisanych, natomiast możemy któryś z tych aplikacji zamienić na dwie, które są dodatkowo tutaj podane. Będąc w ustawieniach ekranu, warto też zwrócić uwagę na stałe włączenie, czyli właśnie ta opcja Always on Display, w której ten zegarek, jak widzieliście, przez cały czas będzie nam wyświetlał tą godzinę na ekranie. Możemy tutaj oczywiście sobie też wybrać, jaka ma być tutaj tarcza w tym trybie właśnie Always on Display, czy zegarek analogowy, czy też cyfrowy. No i możemy sobie też ustawić czas, w jakich godzinach ma ta funkcja nam działać, na przykład od godziny 7 do godziny 23.
Tyle w ustawieniach ekranu. Jeżeli chodzi o tarczę zegarka, kilka domyślnie wgranych w zegarek. Natomiast oczywiście będziemy sobie mogli te tarcze dogrywać już bezpośrednio z aplikacji mobilnej. Kolejna zakładka w ustawieniach to są dźwięki i wibracje. Tutaj oczywiście możemy regulować sobie siłę dzwonka w tym zegarku, siłę dźwięku. Możemy sobie też regulować siłę wibracji, słabe, silne oraz brak wibracji. Dźwięk telefonu, czyli czy dźwięk dzwonka telefonu ma być tutaj odtwarzany w głośnikach zegarka, czy też nie. Opcja wyciszenia, no i tutaj w dźwiękach to by było tyle. Funkcja nie przeszkadzać, możemy nią tutaj oczywiście sobie zarządzać, tworzyć harmonogram, w jakich godzinach ma nam ta funkcja działać lub też być wyłączona. Następnie mamy tryb kinowy, który automatycznie wyłącza nam wszystkie powiadomienia, obniża jasność ekranu, tak żeby na przykład podczas oglądania filmów nam zegarek nie przeszkadzał. Przycisk w dół, czyli ten przycisk, który tutaj widzicie, tak jak Wam wspominałem, on domyślnie jest tutaj przypisany do tych treningów aktywności fizycznych, natomiast możemy mu tutaj każdą z tych aplikacji przypisać, więc jeżeli wolicie, żeby pod tym przyciskiem na przykład był stoper, to nie ma tutaj żadnego problemu, możecie sobie taką opcję przypisać. Wolicie pogodę, zaznaczacie pogodę. Tak więc tutaj każda z tych funkcji bez problemu może być do tego przycisku przypisana. Ja na razie zostawię sobie tutaj te treningi. Tryb oszczędzania energii. Możecie go włączyć, żeby oszczędzić energię baterii. Zegarek możemy sobie zahasłować, czyli możemy sobie ustawić hasło, które będzie odblokowywało nam dostęp do funkcji zegarka. Mamy też funkcję rozpoznania sportu. Jeżeli sobie tą opcję włączycie, to zegarek, jeżeli rozpozna, że na przykład biegniecie, to automatycznie uruchomi taki tryb sportowy. No i ustawienia systemu, czyli wznowienie, wyłączenie i zrestartowanie zegarka. Tak więc tutaj dość klasyczne rozwiązania. Kod QR do pobrania aplikacji do zarządzania zegarkiem. Przy pierwszym uruchomieniu zegarka będziecie mogli wybrać sobie język. Niestety przy pierwszym uruchomieniu nie ma języka polskiego. Ten język będziecie mogli sobie włączyć dopiero w aplikacji mobilnej. No i musicie właśnie pobrać tą aplikację i sparować ten zegarek z telefonem, tak żeby można było dopiero go ustawić. Ja po pierwszym uruchomieniu zegarka od razu otrzymałem też w aplikacji aktualizację oprogramowania, która została wykonana automatycznie. Informacje o zegarku, model, wersja oprogramowania, no i tutaj tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Teraz pociągając belkę na głównym ekranie od dołu do góry mamy dostęp do wiadomości, do powiadomień, które będą tu na tej liście zapisywane. Oczywiście jeżeli mamy powiadomienia z Gmaila, no to mamy tylko, jak widzicie, tytuł wiadomości i informację, skąd taką wiadomość dostaliśmy.
Za chwileczkę sobie oczywiście sprawdzimy, jak te wiadomości do nas przychodzą, ile znaków się nam wyświetla, czy jest obsługa na przykład emotikon, więc to wszystko już za chwilę. Pociągając belkę od krawędzi lewej do prawej, mamy taki szybki dostęp do takich podstawowych aplikacji, takich jak na przykład tutaj możliwość wykonywania połączeń telefonicznych, dostęp do pogody, no i tutaj kilku tych wybranych aplikacji. Natomiast są to dość drobne ikonki. Wydaje mi się, że dużo łatwiej steruje się tym zegarkiem, przechodząc od krawędzi prawej do lewej i mamy tutaj dostęp do naszej aktywności fizycznej, czyli ilość tutaj spalonych kalorii, ilość kroków wykonanych i pokonany dystans. Tutaj to wszystko na tej osi czasu będzie nam się uzupełniało wraz z ubiegiem dnia, ubiegiem czasu. Natomiast zobaczcie, możemy sobie tutaj podglądać, że na przykład dzisiaj było 45 kalorii spalonych, następnie odległość 0,27 km i 381 kroków. Poniżej oczywiście widzimy analizy dla dzisiejszego dnia w godzinach dla dni tygodnia, więc dość rozbudowana funkcja. Kolejne okno to jest pomiar tętna, pomiar SpO2. Mamy też monitorowanie na stresu. Jest też oczywiście monitorowanie naszej aktywności podczas snu. Dostęp do pogody. Tą pogodę oczywiście możemy sobie tutaj jeszcze sprawdzać na poszczególne dni tygodnia. Możemy to wszystko sobie tutaj przewijać. Mamy też zarządzanie odtwarzaczem muzyki w naszym telefonie, czyli możemy zmieniać utwory, regulować siłę dźwięku oraz też zatrzymywać, wznawiać odtwarzanie. No i tutaj jak widzicie, to jest tyle w tym głównym oknie. Jeżeli sobie teraz przejdziemy do wszystkich aplikacji, to zobaczcie, mamy tutaj ten pomiar stresu, alarmy, czyli budziki i co ważne, mamy możliwość ustawienia takich alarmów bezpośrednio z zegarka, bez konieczności korzystania z aplikacji na telefonie. Pomiar, czyli automatyczne mierzenie wszystkich naszych aktywności. Dostęp do pogody, mamy też te tryby sportowe, zaraz Wam pokażę. Asystent głosowy, czyli możemy za pomocą głosu obsługiwać nasz telefon, czyli asystenta Google. Powiadomienia, czyli dostęp do tych ostatnich wiadomości, zarządzanie właśnie muzyką. Jest też budowany prosty stoper, bez międzyczasów, ale myślę, że też przydatny. Zegar, kalkulator, też wiele osób o to pyta, więc w tym zegarku się również znalazł. Jest zbudowana latarka, którą możemy sobie tutaj też sterować, zarządzać. Opcja znajdź telefon, wyzwolenie migawki w naszym telefonie za pomocą właśnie zegarka. Taka opcja również tutaj się znalazła. No i teraz przechodzimy do tych trybów sportowych. Trybów sportowych jest ponad 100. Myślę, że tutaj każdy znajdzie jakiś sport, który go będzie najbardziej interesował.
Jak widzicie, tutaj kilka treningów jest domyślnie przypisanych, natomiast wchodząc w opcję dodaj trening, tutaj możemy dodać sobie kolejne treningi, które będą nas interesowały, tutaj z poszczególnych kategorii. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i może Wam jeszcze pokażę, jak wygląda takie monitorowanie aktywności, czyli klikamy sobie start, odliczanie, no i po upływie czasu mamy dostęp do naszej aktywności, czyli widzimy godzinę, czas trwania ćwiczenia, nasze ciśnienie, tempo. Mamy też tutaj jeszcze kilka dodatkowych informacji odnośnie kilokalorii spalonych, kroków, kondycji naszej, tak więc możemy sobie to wszystko analizować. Podczas ćwiczeń możemy też zarządzać równocześnie naszą muzyką, więc możemy słuchać muzyki ćwicząc i zarządzać tą muzyką z pozycji zegarka. Przechodząc od krawędzi lewej do prawej, możemy zatrzymać nasze ćwiczenie, zapisać go i będziemy go mieli oczywiście w naszym telefonie. To są wszystkie funkcje, w jakie ten zegarek został wyposażony. Oczywiście na pokładzie nie mamy ani GPS-a, ani też funkcji NFC do płatności zbliżeniowych, ale oczywiście jest to zrozumiałe, biorąc pod uwagę cenę tego zegarka. Tak więc teraz sobie przejdźmy jeszcze szybko do aplikacji mobilnej, a następnie wykonamy sobie kilka testów, sprawdzimy sobie, jak tutaj wygląda kwestia dzwonienia z tego zegarka, odbierania połączeń i odbierania też powiadomień z aplikacji na telefonie. Aplikacja nazywa się IMIKI Life. Już tą aplikację Wam pokazywałem w przypadku recenzji innych tutaj smartwatchy marki IMIKI. Bardzo prosta, bardzo czytelna. Jak widzicie, przede wszystkim interesuje nas zakładka urządzenie, w którym mamy wszystkie informacje i ustawienia odnośnie samego zegarka. U góry model zegarka, poziom naładowania baterii, następnie zarządzanie wyświetlaczem, czyli dostęp do tarcz, które możemy sobie wgrywać do tego zegarka. Tych tarcz nam tutaj cały czas przybywa, przesuwając okno w górę. Tak więc wydaje mi się, że wybór jest bardzo duży i każdy coś do siebie na pewno dopasuje. Jeżeli macie jakieś tarcze już pobrane, to będziecie mieli tutaj w tym okienku. Następnie mamy ustawienia niestandardowe, gdzie możecie jako tarczę na przykład wgrać sobie jakieś własne tło, własne zdjęcie, skonfigurować sobie taką tarczę według własnych preferencji, więc taka możliwość oczywiście w tym zegarku się pojawiła. Następnie mamy informację, jakie funkcje mają być włączone, wyłączone w tym zegarku, czyli jeżeli chcecie, żeby Wam przychodziły wiadomości SMS, żebyście mieli monitorowanie pulsu, monitorowanie tlenu we krwi, czy też stresu, to musicie te wszystkie funkcje sobie tutaj włączyć. Jeżeli chodzi o monitorowanie pulsu, może być to test całodobowy, ale możecie sobie też włączyć na przykład monitorowanie na żądanie lub też informacje o najwyższym lub też najniższym pulsie.
Podobnie jeżeli chodzi o monitorowaniu tlenu we krwi, również może być to monitorowanie 24-godzinne. No i też możemy sobie ustawić częstotliwość, co ile minut ten zegarek ma nam mierzyć ten poziom SpO2. Jak widzicie, zakres od 10 minut do 6 godzin, więc jeżeli ktoś potrzebuje ciągle monitorować poziom SpO2, to ten zegarek Wam to umożliwi. Pomiar stresu podobnie. No i teraz jeżeli chcecie odbierać na zegarku połączenia telefoniczne, to pamiętajcie, żeby ta opcja była włączona. Jeżeli chodzi o powiadomienia z aplikacji, to również musicie tę funkcję sobie włączyć. I zobaczcie, mamy takie aplikacje dostępne. Instagram, YouTube, Messenger, Gmail, Snapchat, Facebook, Twitter, WhatsApp. Tak więc te wszystkie najpopularniejsze aplikacje, jak widzicie, się tutaj znalazły. Możemy też sobie dodać więcej aplikacji i wówczas pojawiają się nam się jeszcze kolejne aplikacje, na przykład Instagram, TikTok. Tak więc myślę, że większość aplikacji, z których na co dzień korzystacie, będzie mogło Wam wysyłać powiadomienia na ten zegarek. Powiadomienia o bezruchu, oglądaj połączenia Bluetooth, tutaj jest troszkę źle przetłumaczone. Jest tutaj synchronizacja kontaktów z naszej książki telefonicznej. Możemy synchronizować sobie wszystkie kontakty lub też tylko wybrane i wówczas będziemy do nich mieli dostęp bezpośrednio z zegarka. Jest też włączenie połączenia Bluetooth w zegarku i wyłączenie takiego połączenia z pozycji aplikacji. Szybka odpowiedź SMS, jeżeli ktoś do nas dzwoni, nie możemy odebrać, możemy mu wysłać bezpośrednio z zegarka jakąś tutaj wiadomość z tej listy lub też stworzyć sobie własną wiadomość, tak jak ja to sobie tutaj utworzyłem. Połączenia SOS to jest też ważna rzecz, ponieważ możemy sobie ustawić tutaj numer, pod który automatycznie będziemy mogli szybko zadzwonić z zegarka w razie jakiejś kryzysowej sytuacji. Aktualizacja oprogramowania jest automatyczna, aplikacja sprawdza, czy taka nowa wersja się pojawia i automatycznie aktualizuje nam zegarek. Po pierwszym uruchomieniu, tak jak Wam wspominałem, od razu otrzymałem aktualizację do zainstalowania. No i tutaj jeżeli chodzi o te ustawienia, to by było tyle. W zakładce ja oczywiście standardowo ustawiamy sobie swoje dane, wzrost, waga i tak dalej, więc to warto sobie uzupełnić. Strona startowa, tutaj jak widzicie nasze aktywności, czyli widzimy, ile dzisiaj wykonaliśmy kroków, ile spaliliśmy kalorii, jaki dystans pokonaliśmy. Oczywiście wchodząc w takie ustawienia możemy sobie to wszystko analizować dla poszczególnych godzin w dany dzień tygodnia. Możemy też to podzielić na dni tygodnia, na miesiące, więc ta analiza wydaje mi się bardzo przejrzysta, prosta. Podobnie to wygląda, jeżeli chodzi o pomiar na przykład tętna. Jak widzicie, mamy tutaj wykres tętna, jeżeli mamy ten pomiar całodobowy. Następnie możemy sobie to wszystko rozdzielić jeszcze na tętno spoczynkowe, regeneracyjne, aerobowe i tak dalej.
Tak więc ta analiza również całkiem niezła, również dla poszczególnych dni tygodnia. To wszystko możemy sobie bardzo łatwo tutaj sprawdzać, analizować, przeglądać. Identycznie wygląda to, jeżeli chodzi o monitorowanie snu, o pomiar ciśnienia, czy też saturacji. I jak widzicie, wszędzie są te wykresy rysowane i te pomiary są przedstawiane. Natomiast jeżeli chodzi o dokładność tych pomiarów, to tak jak w większości tego typu zegarków, nie jest to oczywiście urządzenie medyczne. Natomiast jeżeli cały czas korzystacie z jednego urządzenia, jednego zegarka, to macie tutaj porównanie, jak te wasze tętno, czy wasza taka saturacja, ciśnienie się zmienia i możecie tutaj jak najbardziej wyciągnąć sobie odpowiednie wnioski dla Was. Tak więc funkcja jak najbardziej przydatna. No i pozostają jeszcze tryby sportowe. Oczywiście tutaj, jeżeli będziecie biegali z telefonem i zegarkiem, to możecie wykorzystać GPS w telefonie i wówczas dane z zegarka i z GPS-u z telefonu zostaną połączone. Będziemy mieć tutaj wszystkie informacje o naszej aktywności fizycznej wraz z wyrysowaną mapą, gdzie na przykład biegaliśmy, gdzie się poruszaliśmy, więc możemy sobie to wszystko tutaj analizować. Oczywiście te tryby sportowe tutaj, jak widzicie, możemy sobie dodawać do tej aplikacji, do tego ekranu głównego. Domyślnie, jak widzicie, jest 10 trybów, natomiast możemy któryś usunąć, dodać sobie inny z pozostałych i takie ćwiczenia sobie wykonywać. Ok, tyle odnośnie aplikacji. Teraz przejdźmy sobie do kilku testów praktycznych. Zaczynamy może od wiadomości SMS. Ja sobie tutaj wyślę teraz wiadomość SMS na mój telefon i zobaczmy. I jak widać, bardzo szybko wiadomość do nas dotarła. Widzimy oczywiście, kto do nas tutaj wysłał wiadomość i widzimy też zawartość tej wiadomości. Możemy sobie ją w całości odczytać na tym wyświetlaczu. Jak widzicie, czytelność jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o ten wyświetlacz. Teraz zobaczmy sobie wiadomości z komunikatorów społecznościowych, czyli na przykład z Messengera. Zaczynamy od polskich znaków. Wysyłam sobie wiadomość z polskimi znakami. No i teraz zobaczmy. Otrzymałem wiadomość z Messengera. No i jeżeli chodzi o polskie znaki, to jak widzicie, bez problemu nam się tutaj wszystkie wyświetlają. To teraz sprawdźmy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o emotikony. Otrzymaliśmy wiadomość teraz z emotikonami, no i niestety emotikony, jak widać, nie są obsługiwane przez ten zegarek. To teraz sobie sprawdźmy jeszcze długość tekstu obsługiwanego przez ten wyświetlacz w tym zegarku. Wysyłam sobie teraz wiadomość, która ma ponad 1000 znaków. To jest cała wiadomość, która nam się wyświetliła, czyli jakieś pewno 100 znaków mniej więcej się nam na tym wyświetlaczu wyświetla. To jest maks, co możemy wyświetlić. Tutaj więcej znaków nam się niestety nie wyświetli. Jeżeli chodzi o odczyt wiadomości, to jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, a mianowicie jak zobaczcie, wiadomości na przykład z SMS-a nam się grupują w jeden katalog i wiadomości z innych komunikatorów również grupują nam się pod katalogiem. Natomiast maksymalnie zegarek przechowuje 7 wiadomości, najstarsze są nadpisywane, więc jeżeli teraz byśmy sobie wysłali kolejną wiadomość, na przykład SMS, To będzie tutaj wówczas 3 wiadomości tekstowe, a tutaj w wiadomościach Messengera jedna wiadomość zostanie już skasowana. Zobaczcie, wysyłam teraz sobie test 3 SMS-em. Zobaczcie, wiadomość do nas dotarła. I teraz mamy 3 wiadomości tekstowe w SMS i tutaj mamy 4 w Messengerze, czyli ta piąta została najstarsza już skasowana. Więc tak to wszystko działa. Oczywiście każdą taką wiadomość możemy usunąć sobie ręcznie do kosza. To teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda, jeżeli ktoś do nas zadzwoni i będziemy chcieli tutaj sobie odebrać połączenie. Czyli dzwonimy sobie na nasz zegarek, na nasz telefon i jak słyszycie, mamy sygnał dzwonka. Możemy to połączenie odrzucić, odebrać lub wysłać osobie, która do nas dzwoni, jedno z tych właśnie szybkich powiadomień, które mamy na liście. My sobie odbierzemy telefon. Halo? No i jak słyszycie, słychać mnie w telefonie, ponieważ mamy tutaj blisko telefon. Możemy regulować siłę tutaj dźwięku tego połączenia. Możemy też, zobaczcie, wyciszyć mikrofon w słuchawce. Ok, jak widzicie, mamy tutaj możliwość odbierania tych połączeń telefonicznych, a jak na przykład wykonać takie połączenie? Przechodzimy sobie tutaj do słuchawki i teraz tak, możemy skorzystać z książki kontaktów, jeżeli sobie je synchronizujecie. Ja mam tu na przykład multimedię synchronizowaną. Możecie przejść do rejestru połączeń, czyli ostatnich połączeń, które były zrealizowane. Możemy też wybrać sobie z klawiatury numerycznej numer, do którego chcemy zadzwonić. No i ostatnia opcja to jest właśnie ten SOS, czyli skonfigurowany numer w aplikacji, na którym możemy bardzo łatwo i bardzo szybko zadzwonić. Spróbujmy sobie tutaj wybrać tą multimedię z książki, dzwonimy, no i posłuchajcie, jak tutaj wygląda kwestia jakości dźwięku.
Wirtualna konsultantka grupy Vectra. Informuję, że rozmowy są nagrywane. Jeżeli lub przerwanie połączenia. Kontaktujesz się w sprawie oferty, umowy, rachunku, przeniesienia usług lub zwrotu nadpłaty, a może chcesz porozmawiać o sprawach technicznych? To nie są jedyne tematy, na które jestem w stanie z Tobą porozmawiać.
Ok, jak słyszeliście, ta głośność maksymalna mogła być nieco większa, natomiast pokazałem Wam też, że ten zegarek na dłoni, pomimo że te głośniki są od dołu, nie przeszkadza, jeżeli chodzi o rozmowę telefoniczną. Ta siła dźwięku była identyczna przy zegarku zapiętym na dłoni, jak też zegarku odpiętym. Natomiast no, ja wolałbym, żeby tutaj ta głośność maksymalna była jeszcze nieco większa. I to by było na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję zegarka IMIKI KW66 Pro. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego zegarka, to oczywiście piszcie w komentarzach. Dzielcie się też swoimi uwagami, spostrzeżeniami odnośnie jego funkcji, jego działania. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. No i zapraszam Was już wkrótce do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!